Słuchajcie, jest nagroda, jest nagroda, tym razem nie zapomniałem. Jest wielkiej piękności i urody wszelakiej, niezapomnianej nagroda, którą przywiozłem z mojego wyjazdu do Londynu. Będzie ona do rozlosowania wśród osób, które oglądają te moje dziwne produkcje. Ale o tym za chwilę. Na początku takie podsumowanie, bo nic się nie dzieje. Słuchajcie, no nie dzieje się nic, bo jest lato i są wakacje, no i wy musicie mieć wakacje od mojej gęby, ja muszę mieć wakacje od tej kamery, która wszędzie mi towarzyszy, także stwierdziłem, że no wypada jednak odpocząć troszkę i wy sobie odpoczniecie, ja sobie odpocznę. Fast foodowa dieta trwa, nic się tutaj nie ma co stresować, cały czas jest ok. No w tym Londynie się nie dało za dwadzieścia złotych wyżyć, bo ceny tam są trochę z kosmosu, ale to zobaczycie w, w tej mojej londyńskiej produkcji, którą będę systematycznie starał się, no może już od przyszłego tygodnia coś poskładam, ale też no rozumiem te kraje śródziemnomorskie, że jednak no, taka wysoka temperatura to nie sprzyja temu, żeby jakieś podejmować wyzwania i każdy chce się po prostu troszkę popierdalać i jakoś mnie też to dopadło, taki kryzys twórczy można by to powiedzieć, ale mam nadzieję, że zaraz już tutaj we wrześniu jak ruszę z kopyta, to, to dalej pojedziemy, bo mam trochę nowych pomysłów, będę chciał trochę tą moją fast foodową dietę też przerobić tą serię na, na trochę inną, może nie taką już bardzo relacjonującą każdą moją frytkę, którą zeżeram, bo to już trochę się zrobiło bez sensu, tylko raczej, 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 bo pozostaję na mojej fast foodowej diecie. Zrobię takie podsumowanie, bo to już rok się zbliża i, i będę pozostawał na tej mojej diecie, ale będę chciał to zrobić w formie takich rekomendacji, jak się coś fajnego pojawi, ja będę widział w sklepie, no to wtedy Wam dam cynę, że słuchajcie, tu i tu i tu i tu coś takiego jest, co jest warte Waszej uwagi, bo, bo mnie przypadło do gustu. Dziękuję wszystkim, którzy tam subskrybują mojego Facebooka, mój, mój fanpage, bo podczas wizyty w Londynie no niejednokrotnie coś tam wrzucałem, dostawałem sporo od Was responsu, jakichś tam podpowiedzi, wskazówek, skorzystałem niejednokrotnie, zresztą to będziecie widzieli na, na filmach, także no Londyn, trzeba przyznać, że wieża Babel dwudziestego pierwszego wieku, miało być nudno i bezsensownie, wysłaliście mnie tam na zmywak, powodzenia na zmywaku, dostałem od Was życzenia, no... Ze zmywakiem się obyło, ale muszę przyznać, że wyjątkowo mi się podobało. Ja już byłem w szoku, że tyle ludzi w tym Londynie jest na wakacje, bo myślałem, że tylko ja wpadłem na taki debilny pomysł, żeby jechać do wielkiego miasta na wakacje. Ale okazało się, że nie tylko ja e, i było tam bardzo, bardzo, e, bardzo dużo ludzi. Przywiozłem, pozyskałem, słuchajcie, w Londynie. Żałuję, że z Tokio czegoś nie przywiozłem, ale nie myślałem, że ta e, seria z Tokio Wam się będzie podobała i w ogóle mnie się też spodoba takie kręcenie vlogów gdzieś tam na wypadzie. Pewnie ta z Londynu nie będzie aż taka ciekawa, bo no bo tam nie jest inny świat, wszyscy go znają. W zasadzie z mojego otoczenia to chyba każdy był w Londynie i nie jest to dla niego żadna nowość. Dla mnie, no w sumie też, no to jest Europa jednak, także tam no nie ma aż takiej przepaści kulturowej i produktowej, i zwyczajowej, jak, jak jest pomiędzy Europą a Azją. Ale no, <clears throat> można było skorzystać właśnie z tego takiego tygla narodów, tego wszystkiego pokorzystać z różnych kuchni, tam trochę się tym hamburgerom przyjrzałem, zresztą wrzucałem Wam na bieżąco na Facebooku jakieś takie krótkie relacje z tych moich, z tych moich peregrynacji kulinarnych, które tam e, miały miejsce. Także dziękuję wszystkim za te podpowiedzi, które żeście e, mi dawali w, w korespondencji czy w komentarzach na Facebooku. Tych, co jeszcze nie subskrybują, to zapraszam. Link jest jak zwykle w opisie. Można tam przejść sobie, przysubskrybować i czasami jak się będę gdzieś wybierał, to, to zawsze liczę na jakieś podpowiedzi od Was. Jest plan, że we wrześniu będę jechał do Niemiec na chwil kilka. Jak macie jakieś wskazówki na temat Niemiec, co tam fajnego można by zobaczyć, głównie do Berlina się będę wybierał, co tam jest wartego do zjedzenia, czy, czy może jakieś typowe fast foody takie niemieckie, no może nie takie mm, europejskie czy światowe typu McDonald's, no bo to wiadomo, że mniej więcej wygląda podobnie wszędzie, ale jak jest coś takiego typowego niemieckiego, bo ja nie mam zupełnie zielonego pojęcia, a wy może macie jakąś taką wskazówkę, że jakieś frankfurterki czy różne inne bratwursty tam gdzieś sprzedają, a chętnie bym e, po pokosztował. Teraz tak, bo powiedziałem Wam na wstępie o nagrodzie, a teraz jak można tą nagrodę pozyskać? No słuchajcie, muszę zrobić losowanie, no chyba że będzie tylko jeden chętny, no to wtedy nie będę robił losowania i przekażę tą cudowną rzecz temu jednemu chętnemu. Oczywiście w mojej relacji londyńskiej zobaczycie, co to jest, także trzeba śledzić na bieżąco. I teraz jak będę gdzieś jeździł, to zawsze coś przywiozę, jakiegoś fanta fajniejszego lub mniej fajnego, żeby, no żeby były jakieś jaja i żeby coś tam było ode mnie dla Was. No, nie spodziewajcie się najnowszej wersji Bentleya, ale jakaś tam popierdółka delikatna jest i ci, co chcą wygrać, to wpisują w komentarzu pod tym filmem, ewentualnie w komentarzu na Facebooku, a najlepiej na YouTubie mi to wpiszcie, wiecie, bo tak to bym musiał to za bardzo ogarniać. Tak to sobie z tego filmu to wyciągnę. Wpisujecie w nawiasach kwadratowych: chcę cudowną nagrodę. I te osoby, które wpiszą te magiczne słowa, nie wiem jak się takie konkursy organizuje, bo nigdy nie organizowałem, robię tak na rympał. Także ci, co wpiszą to w, w tych nawiasach kwadratowych, to wśród tych osób zrobimy jakieś losowanie, <clears throat> mam nadzieję mniej lub bardziej widowiskowe i ta osoba, która zostanie wytypowana, czy, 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 czy nie wiem jeszcze w jaki sposób, ale to dopiero będzie po zakończeniu całej londyńskiej serii, Także macie chwilę czasu, żeby się wpisywać, że chcecie tą nagrodę. Filmów będzie na pewno mniej niż z Tokio, no ale myślę, że tam z pięć sześć odcinków się na pewno jakiś tam z tej mojej wyprawy do Londynu trafi. Także z nagrodą mamy temat załatwiony. Przypominam Wam cały czas, że e, ostatni film z japońskiej serii to było zaproszenie do zadawania pytań, czyli takie Q and A, czyli pytania, pytania i odpowiedzi. E, I pod tamtym filmem, to jest poprzedni film przed tym, który teraz będzie wstawiony, pod tamtym filmem, jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego wyjazdu do Tokio, które nie zostały rozwiane w tej całej długiej serii, to tam dopisujecie te pytania. Ja w miarę wolnego czasu i chęci, które mam nadzieję do tworzenia powrócą niebawem, możecie mnie tu zagrzewać jakimiś łapkami w górę, to zrobię to Q and A, także jeszcze jest szansa, żeby tam pytania dopisać, bo będę się starał na te wszystkie pytania no, w jakiś tam rozsądny, krótki, zwięzły sposób odpowiedzieć, ale no, z tą zwięzłością u mnie jak zwykle jest problem. Słuchajcie, jeszcze takie sobie mm, wyzwania kulinarne narzucę zaraz od września albo od października. Zobaczymy, jak to z tymi chęciami będzie, mm, bo mm, zrobiłem tych kilka odcinków Gotuj z szafą i słuchajcie, zawsze żeście mi tam mówili, e, szafa lipa jakaś kurwa, albo frytki smażysz, albo na grilla kiełbasę rzucasz, co to w ogóle jest za gotowanie, że to takie no, gotowanie dla leszcza. To teraz zrobimy tak, że na początku danego miesiąca, czyli na przykład we wrześniu albo w październiku, założymy sobie krótki filmik na YouTubie, gdzie pod tym filmikiem będziecie mi wpisywali to, co mam ugotować albo upiec. To już wy wybieracie co. I ta opcja, która najwięcej zdobędzie łapek w górę, będzie, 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 um, moi drodzy, przeze mnie przygotowana. Może to być wypiek, może być to jakaś potrawa, tylko musimy się umówić, że tak, nie wymyślacie jakiś pierdół, bo ja wiem, że internet jest bardzo kreatywny i zaraz się pojawią, nie wiem, propozycje, żeby przygotować e, kandyzowane napletki z mamuta albo coś różni, równie fantazyjnego. No to wtedy wiadomo, że kolejna pozycja wygrywa, no bo z kandyzowanymi napletkami będzie niejaki problem, szczególnie o, po, o pozyskaniu ich z mamuta. Tak więc, e, tak więc tak to będzie wyglądało. To jest taki mój pomysł na, na takie odświeżenie. Wtedy mi nie powiecie, że szafa leszczu, kurna, żeś frytki usmażył. Oczywiście jak mm, padnie propozycja, robimy frytki, no to ja się i temu pokłonię, jak napiszecie robimy hamburgera, to i do tego się przyłożę. Ko- tak postanowiłem sobie, że raz w miesiącu, bo jak wiecie, nie kocham gotować. Jest kolega, który kocha gotować, bardzo zresztą sympatyczny, a ja kurde zupełnie nie, zupełnie przeciwnie. Strasznie mnie te gary odstraszają, ale powiedziałem, no jak już tak tutaj te kulinarne tematy y, się włączam w jakiś tam sposób z moją fast foodową dietą, to to muszę też coś pogotować, żeby poszerzyć sobie swoje horyzonty. Myślę, że przygotuję też może na przyszły tydzień, jak mi tutaj czas pozwoli, podsumowanie mojej rocznej fast foodowej diety. Nawet powiem Wam, pomimo tego, że żarłem dużo, ale tam jednak dużo żeśmy też chodzili po tym Londynie, to, to nie, nie udało mi się jakoś przytyć. Mniej więcej siedzę cały czas w tych okolicach minus piętnastu, minus szesnastu kilogramów, także, także no nie jest to jakaś rewelacja, ale o tym to w podsumowaniu. Dobra, jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za tego Facebooka, za te podpowiedzi. Bardzo fajnie, bo udowadniacie tym, że internet jest nie tylko do porno, ale można z niego również czerpać jakąś przydatną wiedzę. Można za pomocą tych portali społecznościowych nie tylko cieszyć się z głupich zdjęć jakichś innych pierdół. Sam zresztą te głupie zdjęcia wstawiam czasami, no tak jak dzisiaj frytki opierniczałem na kaca, to to Wam rzuciłem zdjęcie i oczywiście różne komentarze się pojawiły, ale udowadnia się tym, że internet jest nie tylko do porno, można znaleźć sporo fajnych ludzi, którzy chcą coś czasami podpowiedzieć, a co najważniejsze, można z tych podpowiedzi skorzystać i jest to dla mnie super frajda, że, że, że na pewne rzeczy jestem na Was naprowadzony, na które pewnie sam bym nie wpadł, bo jednak jest tych subskrybentów na tym YouTubie już ponad dziesięć tysięcy, około trzech tysięcy jest na Facebooku i to jest takie grono no, dużo szersze niż może mm, tak jak się bierze pod uwagę takie, no, w życiu takie grono to nasze życiowe, tych znajomych, przyjaciół, no u mnie jest zdecydowanie niższe niż te, niż te dziesiątki tysięcy, które, które subskrybują te moje e, produkcje tu i tam.